We wszystkich dziedzinach przemysłu automatyzacja procesów zyskuje coraz większą rolę. Zarówno technicy, jak i inżynierowie muszą dobrze znać wiele strategii procesów sterowania. Lecz w jaki sposób powinien temu sprostać sektor edukacji i szkoleń? Poprzez integrację uniwersalnego sterownika binarnego z nową funkcjonalnością sterownika ruchu dla kąta i położenia, Lucas Niele oferuje system szkoleniowy do praktycznej nauki, który znakomicie pokrywa zagadnienia związane z techniką sterowania. Zaczynając od systemów pozycjonowania z zamkniętą pętlą sprzężenia zwrotnego z klasycznymi kontrolerami, aż do matematycznych operacji modelowania ruchu opartych o wiele zmiennych w przestrzeni trójwymiarowej. Ten uniwersalny kontroler jest idealnym rozwiązaniem dla Waszej pracowni. Możecie łączyć go też z różnymi innymi systemami sterowania. Używając naszych specjalnych narzędzi software'owych możecie badać złożone układy w łatwy i przyjemny sposób. Przy pomocy interfejsu opartego o MATLAB Simulink studenci mogą tworzyć własne rozwiązania algorytmów, najpierw w symulacji, a następnie badać je na rzeczywistych obiektach. Z systemem sterowania kąta i położenia otrzymujecie doskonały, pełny, atrakcyjny i zapewniający możliwość treningu praktycznego system dydaktyczny z instrukcjami pokrywającymi szerokie spektrum zagadnień związanych ze sterowaniem w automatyzacji. Zawarta w zestawie oś jezdna wraz z mocnym hybrydowym silnikiem krokowym zapewniają możliwość uzyskania zarówno dużych prędkości ruchu, jak i przyspieszeń. Zastosowane układy sprzężenia zwrotnego dla prądu i szybkości umożliwiają uzyskanie bardzo precyzyjnej kontroli ruchu. Multimedialny kurs prowadzi studentów krok po kroku od podstaw do stworzenia całkowicie automatycznego cyfrowego systemu sterowania położenia. W tym celu muszą stosować metody optymalizacji parametrów, jak w rzeczywistych sytuacjach. Specjalnie opracowany software zapewnia proste i bogato ilustrowane demonstracje bazujące na eksperymentach i rozwiązaniach teoretycznych. W następnym kroku, poprzez dodanie ramienia wahadła, wprowadza się kolejną zmienną sterowania. Z asystą multimedialnego kursu student optymalizuje wartości P I D regulatora dla pętli sprzężenia zwrotnego z pomiarem kąta wahadła. Następnie tworzony jest system sterowania z kaskadowo położonymi regulatorami P I D. Umożliwia to jednoczesne sterowanie pozycją i kątem wahadła.
Tu właśnie sprawdzają się wszelkie zalety MATLAB Simulink. Jest on specjalnie zoptymalizowany dla tworzenia algorytmów sterowania. Przez samodzielne tworzenie pętli sprzężenia zwrotnego w postaci bloków funkcyjnych i diagramów sygnałowych studenci pogłębiają zrozumienie problematyki. Studenci rozpoczynają od opracowania algorytmu w środowisku symulacyjnym MATLAB Simulink. Dzięki temu skrócony zostaje czas działań laboratoryjnych. Interfejs programowania w MATLAB Simulink zapewnia największą elastyczność w tym zakresie. Dzięki kursowi multimedialnemu można na przykład stworzyć algorytm dla odwróconego wahadła, które zostaje utrzymane i balansowane pionowo w górze podczas jednoczesnego sterowania pozycją karetki. To rozwiązanie zmusza studenta do łączenia różnych regulatorów i strategii sterowania. Bogato ilustrowany software. Eksperymenty praktyczne dla zdobycia praktyki. Wszechstronny hardware. Zestawy kursów Lucas Niele dla technik sterowania w automatyce zapewniają znakomity start w karierze.